Chciałam Wam dzisiaj pokazać szybko, jak robię w domu dla siebie, szybciutko, fajny i niedrogi. Będzie nawilża tak pod oczy serum. I teraz może zacznę tak. Możemy wziąć kokosowy olej. Ja troszeczkę go nie przygotowałam, ale jeżeli tak, taką łyżkę, przepraszam, łyżeczkę, to jest łyżeczka, taka porządniejsza, to zależy ile gram chcemy, czy 5, czy 10, to wtedy musimy sobie to dobrać. Mam dwa rodzaje, bo ja mam więcej takich, jak to się mówi, kombinacji systemów, jeżeli chodzi o krem pod oczy albo serum pod oczy. Ale taki najprostszy to jest teraz, tutaj dałam troszeczkę więcej jak 5, 6, 7 gram oleju kokosowego, który będzie mi potrzebny. Dobrze by było, że dodaję się jeszcze do tego witaminę A, która jest po prostu taka bogata we wszystkie takie, co nam jest potrzebne właśnie dla skóry, która jest bardzo delikatna i sucha pod oczami. I to zostawiam, w gruncie rzeczy powinnam to zrobić w takiej kąpieli wodnej, ale nie potrzebuję teraz, dlatego że mam tego niewiele i żeby było więcej, to na pewno bym musiała zrobić to w kąpieli wodnej. A teraz to już mam tak mało. I teraz do tego dodaję witaminę, ze względu na to, że ten troszeczkę mam witaminę E. Ze względu na to, że trochę mi Tak z 10 kropli witaminy E. Coś mi tu szwankuje ten. To nic, to weźmiemy, to odłożymy. I teraz tak, mamy pod oczy, to będzie olej kokosowy, witamina E i dodaję do tego, nie, dodaję do tego, mam jeszcze inny olej, ale niestety dzisiaj go już nie posiadam, bo już go zużyłam, więc dodaję troszeczkę oliwy z oliwek, nie dużo, dlatego że ona daje, jest bardzo bogata we wszystko, ale dodaje taki zapach, a ja bym nie chciała tego. Wezmę sobie dosłownie troszeczkę. Myślę, że 1 milimetr mi wystarczy. Tak. Muszę umyć teraz. I teraz to wszystko ładnie mieszamy. I mamy gotowe serum pod oczy. Jest bardzo bogate w witaminy, które potrzebne są nam do skóry pod oczy. I co ja to wkładam? Mam tu wydezynfekowany już taki małe pudełeczko. Mogę też dać to w taką buteleczkę i wymierzać sobie pod oczy krople, ale tu mam drugi zestaw, który właśnie będę chciała dać tutaj. Może, ale nie. Dobrze. Zrobimy tak, że po prostu to damy, tutaj damy inne, a tutaj damy to. Tak.
Bardzo nie chciałabym zasłaniać. Ten. I teraz to na te serum już rozmieszane. Tak jak mówię, można dodać tu jeszcze witaminę A, ale dzisiaj jej nie posiadam. Zrobię to sobie innym razem i naprawdę mały koszt w porównaniu do tych, co w sklepach jest. I naprawdę nie jest gorszy, jeżeli chodzi o nawilżanie. Trzeba tylko uważać, że na przykład jeżeli dodajemy awokado, czy ktoś nie ma uczulenia, zresztą tak jak ze wszystkimi kosmetykami, musimy sprawdzić, czy one nie robią dla nas alergii. Oczywiście, ale można to wypróbować na skórze, zostawić, zobaczcie, że nie ma nic zaczerwienienia. Trzeba bardzo prosto, ostrożnie do tego podchodzić. Dobrze, to jest oczywiście krótki termin takiego serum albo kremu pod oczy. Dobrze jest trzymać w lodówce, chociaż ja robię zawsze sobie mniej i wtedy mam krócej. Tak jak mówię, można sobie dodać jeszcze witaminę A, będzie to bardziej bogatsze, ale tak jak mówię, tutaj będziemy mieli trochę, to jest tak, jeszcze troszkę mam. Można się zaopatrzyć w to, można sobie krem czy serum włożyć do takiego pojemnika. Ja więcej takich pojemniczków sobie kupiłam. Oj, przepraszam, to mi spadło. I mamy gotowe serum. Oczywiście to jest mało, dlatego że mogę więcej zrobić, ale nie chcę, jeszcze mogę dorobić jedną partyjkę do połowy, dlatego że to się naprawdę minimalnie używa, bo to jest dosyć takie wartościowe. I to by było jedno. Teraz drugie. Wezmę szybko, wydezynfekuję to, co potrzebuję, żeby było czyste.
Tak, oczywiście takie nasze domowe laboratorium powinno być wszystko wydezynfekowane. Tak jak mówię wcześniej, wydezynfekowałam to. Tutaj mam alkohol. Oczywiście sama też, proszę bardzo. Można, on zaraz wywietrzeje. Jeżeli chodzi, to będziemy używać dokładnie też te produkty, także to wezmę, wydezynfekuję, ale to jeszcze będziemy może używać. To zostawiamy do wyschnięcia. Tu mamy miseczkę, którą też trzeba... Nie, miseczka nam nie będzie już potrzebna. Tak więc wszystko powinno być wysterylizowane ładnie, żeby nie dostała się żadna bakteria, dlatego robię to w rękawiczkach. Oczywiście to nie musicie w rękawiczkach, no ale ja robię w rękawiczkach, także wszystko, żeby było wysterylizowane, żeby nie dostać jakiegoś niepotrzebnego. Tak, teraz właśnie jeszcze troszeczkę wezmę tego. Teraz robię drugi krem pod oczy. Mam ich więcej, ale dzisiaj zrobię dla Was dwa. Myślę, że będą Wam odpowiadały. To jest masła dzisiaj. Bardzo, bardzo dobre masełko. Naprawdę, tutaj wezmę tak więcej, 5, bo mam też taką niedużą, ale bardzo wartościowy produkt. To jest to. Dodaję do tego troszkę witaminy E, którą mam tutaj. Też.
No tak do 10 kropel. I też wezmę trochę, dodam tak, ciekawe, ok, troszkę, nie za dużo, tak ile tu będzie, żebym tak jedna to, żeby to było bardziej treściwe. I tak jak mówię, tak, mieszamy to wszystko ładnie, żeby to nam się rozprowadziło. Temperatura jest u mnie dosyć, jak to się mówi, wysoka, także wszystko ładnie się rozprowadza. I teraz już jak mam te masełko, tutaj dodałam te masło shea, rozmieszam. Dodaję awokado, olej z awokado, dlatego, no nie awokado, tylko olej z awokado, dlatego, że jest bardzo, ale to bardzo treściwe. Bardzo ma fajnie na nasze, jak to się mówi, pod oczami tą suchą skórkę, to nawilża, jest strasznie bogaty, gdzie daje, zrobiłam taką konsystencję kremu. Jeszcze bym dodała, tak jak mówię, witaminę A, ale niestety nie posiadam. Mam jeszcze inne składniki, które razem po prostu wiążę i robię z tego fajne albo serum pod oczy, albo krem pod oczy, tak jak tutaj. Jest naprawdę zapachowo, no delikatnie, delikatnie przechodzi, dlatego ja tak uważam, bo lubię jak na przykład pod oczy ten krem nie jest zapachowy, więc daję minimalnie tego, żeby po prostu wzbogacić krem, ale żeby nie było tego tak zapachu. Także to jest naprawdę chwileczka waszej pracy, a macie, starczy <laughs> na tydzień, jak nie więcej, nawet używając rano i wieczorem, ale jest naprawdę rewelacja. Oczywiście to jest naturalne, bo wszystkie te składniki, czy masło shea, czy awokado, to jest z pierwszego toczenia, także ekstra, jak to się mówi, ekstra, ekstra Teraz właśnie będę musiała to nałożyć, nie wiem, może spróbuję tym. Troszeczkę jest niewygodnie nakładać właśnie, ale ten krem, słuchajcie, pod oczy jest naprawdę źródłem super, super składników, które potrzebuje nasza skóra. Super nawilża, wiadomo, o co nam chodzi. Myślę, że będziecie z tego zadowolone. Jak macie jakieś inne pojemniczki, to można je zdezynfekować, ale ja mam nowe i sobie je właśnie dezynfekuję i wkładam. Jest super krem pod oczy. Nie muszę wydawać $80 czy 100, bo podejrzewam, że praca, zresztą miałam tak samo drogie kremy pod oczy. Nie będę tutaj mówiła z jakich firm. I jeżeli chodzi o podstawę tego właśnie kremu pod oczy, to jest naprawdę dla mnie bynajmniej super. Nawilża, odżywia, także jestem bardzo zadowolona. Tutaj później tak, do zmywania. No i tak mam taki kremek, mogę więcej wyciągnąć, no ale już nie będę się teraz tutaj tak bawić z tym. Proszę bardzo. Nie chcę teraz ściągać rękawiczek, bo muszę umyć ręce, żeby w ogóle sobie spróbować. Więc to, ale jeżeli tak weźmiemy troszeczkę, konsystencja jest piękna. Tak jak mówię, zapach troszeczkę tego właśnie ten, ale proszę sobie zobaczyć, jak fajnie on się szybciutko wchłania i no i nawilża przede wszystkim, tak jak ja mam, zresztą miejsca pod oczami, skóra jest bardzo sucha, delikatna, a to mamy źródło wartości. Jeszcze Wam pokażę, bo zaczęłam to, więc tylko tutaj troszeczkę ogarnę i przyniosę coś innego.
Wezmę Wam jeszcze szybciutko pokażę. Jak już mam tutaj rozstawione to wszystko, oczywiście tu wszystko trzeba fajnie zdezynfekować, żeby... To jest alkohol, tak więc to zostawimy. I teraz mam tu, bo zaczęłam, ale odstawimy to. To będzie taki scrub do ust. I możecie teraz użyć kokosowego oleju, jeżeli chcecie, ale ja mam jeszcze właśnie te masło, które mi bardzo podchodzi dzisiaj i użyję do końca, bo będę musiała już właśnie zamówić. Wezmę, ok, tak. I to jest, słuchajcie, też na tej samej bazie, ale możemy zrobić sobie super scrub. Możemy dodać cukier, czego ja nie używam. Do tego troszkę ciemnego cukru. Jest super taki po prostu, żebyśmy zrobili swoje usta delikatniejsze. Więc używam to masło i dodaję tylko tak. Możecie dodać, oczywiście kupując w sklepie jakiś produkt, czy burak starty, czy cytrynkę, czy brzoskwinie, jeżeli są. Oczywiście tak samo możecie dodać taki cukier ten trzcinowy, jeżeli chodzi. A ja sama robię z buraków puder, którego używam do różu. Mogę z tego robić róż. Robię pomadki, jeżeli chodzi takie pomadki, no, O pomadki. I teraz robię z tego, bo to jest burak suszony i starty. Cały proces tego buraka robię sama. I mam, nie chcę teraz tutaj dotykać, bo po prostu chcę troszkę nabrać. Muszę właśnie wziąć osobną łyżkę. Robię cały ten proces. Sama wychodzi właśnie z tego buraka, który jest, wiadomo, suszony i tarty. Taki. I ja też robię z tego, dodaję do będzie taki krem do złuszczania na skórkach na ustach. To jest ten scrub, co mówią. Także dodaję ten masło. Wezmę tylko szybciutko shea masło. To masełko. Tak. Oj, znowu zrobiłem ten sam błąd. Tyle mi powinno starczyć, jeżeli chodzi. Mam gdzieś tutaj, już zaczęłam. I dodaję do tego właśnie troszkę, no, jeżeli chcę mocniejsze, bo to jest naturalne, wiadomo, masło, shea i burak. I robię super szybki scrub do ust. Także w paru, jeżeli macie, wiadomo, w kuchni znajdzie się masło kokosowe. Gorzej właśnie z tymi masełkami drugimi, no wiadomo, to trzeba sobie dokupić, ale jeżeli macie ten produkt jeden czy drugi, no wiadomo, oliwy są w kuchni, na co dzień się używa. Jeszcze jest bardzo dobry, który też używam, w zależności, bo oczywiście, tak jak mówiłam, mieszam te produkty. To jest olej z winogron. Bardzo dobry też, nadaje się pod czy do Serum pod oczy, czy do innych, jeżeli chodzi, żeby dodać na przykład do pomadki do ust, czy do jakichś kremów, które sobie robimy w domu. Jest naprawdę też bogaty i bardzo dobrze się sprawdza. Także na razie by było to. To jest właśnie taki, nie chcę teraz dotykać, bo mam te rękawiczki, ale może, bo sprawdzam konsystencję, jaka jest, czy jest. Mogę jeszcze trochę dodać, żeby to było takie bardziej grudkowane, żeby ściągało i odświeżało nasze usta. I mamy, proszę bardzo, następny produkt, który nie zajmuje dużo czasu. Oczywiście takie małe laboratorium, ale jest naprawdę warto, bo to są wszystko nasze kosmetyki. Oczywiście one nie są długotrwałe. Przetrzymujemy je w lodówce, no to niekoniecznie, to nie. I nałożę tutaj i to jest właśnie tutaj już zaczęłam. Zrobiłam taki mocniejszy. Tutaj wyszedł troszkę, a to nic. Nałożymy. Może tak. Tutaj mam i słuchajcie, naprawdę się sprawdza. To już możemy tutaj położyć tak. Do dezynfekcji, do mycia. Mam te jednorazówki, bo one mi najbardziej odpowiadają. Słuchajcie, mam taki super dodatkowy dla Was i bardzo łatwy. Tak jak mówię, można samym zrobić, oczywiście nie każdy będzie chciał robić taki sproszkowany produkt z buraka, ale można to kupić. Jakieś mniejsze opakowanie to starczy na bardzo długo. I proszę bardzo, następny mamy do ust produkt. Mamy jeden z buraków, to będzie jako scrub.
Musimy to zamknąć. Tak. Mam tutaj jeszcze napisy. Oczywiście to jest dla mnie, więc to nie będę używała, ale jest fajnie tak napisane. Można sobie zamawiać albo samemu zrobić. To akurat było w tym zestawie, co kupowałam buteleczki i te pojemniczki. Także fajny taki jeszcze dodatek. Bardzo fajny i pomocny. Także mamy tak ten scrub, który nam oczyszcza ładnie usta, czyści. I żeby nie pomylić, to jest krem pod oczy, bardzo treściwy, bardzo wartościowy, nawilża. I jeszcze jeden serum, które jest naprawdę, tylko trzeba ściągnąć i fajnie pod oczki sobie nakładać i to nawilża. Także super.